To był maj, pachniała Saska Kępa. Może to nie jest maj, tylko już prawie listopad, ale jest Saska Kępa, zobaczcie jak ładnie. A my dzisiaj z Czarkiem, gdzie my jedziemy, Czarek?
No nie powiedziałeś mi jeszcze.
Jak to nie? Powiedziałem, zaprosiłem cię w charakterze eksperta, bo ty się znasz bardzo dobrze na takich polonezach. Tym twoim polonezem już ratowaliśmy. Jedziemy po Poloneza kombi. I uwaga, to jest bardzo ważna misja, bo zadzwonił do nas, zadzwonił, napisał do nas widz, który mówił, że ratujcie Poloneza mojego taty, bo za chwileczkę go sprzątną z ulicy, a ja nie mam do niego zdrowia, siły i nawet nie umiem go odpalić. To co, jedziemy?
To może być ciekawie.
Może być ciekawie, jest to Polonez kombi, zielony. Znasz takiego?
Znam, a my jedziemy żółtym Lublinem w kolorze
No właśnie, zobaczcie. E, Lublin ciągle e, na chodzie, ciągle działa i wcale nie ma zamiaru przechodzić na emeryturę.
na chodzie. Nie klęka na robocie.
Nie, jedziemy.
Eventually.
No i dojeżdżamy na miejsce. Mińsk Mazowiecki. Już ładne kilkanaście lat temu, albo dwadzieścia nawet, w Mińsku ratowałem produkt F S O w wersji kombi. Była to karetka. Wielokrotnie pokazywaliśmy ją na naszym kanale.
Ale ty karetkę wtedy ratowałeś ze złomu.
Ale ona była na złomie w Mińsku Mazowieckim, a z boku miała naklejki kolumna transportu sanitarnego w Mińsku Mazowieckim. Dobra, gdzie my mamy tutaj? Tu gdzieś Poloneza na pewno spotkamy na tym podwórku. Patrzmy, czy nigdzie nie stoi Polonez kombi. Bo tu już sąsiadom zaczął przeszkadzać i sąsiedzi mówili, żeby go zabrać.
To już do Mińska doszła taka strefa prestiżu?
Tak, no zobacz, jaka prestiżowa dzielnica. Jak to jest możliwe, żeby na takiej prestiżowej ulicy parkował jakiś stary park z F S O?
Nie mam pojęcia zupełnie.
To w ogóle w głowie się nie mieści. A dwójeczka ciągle zgrzyta. Dobra, jedziemy, szukamy. Ja nadal nic nie widzę.
A few moments later.
No i jesteśmy. No, Polonez.
Jak każdy widzi.
Cześć, Robert.
Mariusz.
E, przeszkadzał sąsiadom?
Chyba przeszkadzał sąsiadom, bo y, zaczął nosić znamiona już większego grata niż jest.
No tak widać, natura upomina się co swoje. Tutaj troszeczkę widzę, grzybki rosną, mech.
Już miałeś kiedyś takiego, co się nazywał Meszek.
Mam, ale tamten nadal jeździ, tamten przeszedł.
Gruntowny remont.
Jaka jest historia tego Poloneza?
Tu nie ma żadnej wysublimowanej historii, natomiast dziadek go użytkował od dwa tysiące chyba pierwszego roku. E,
Był pierwszym właścicielem?
drugim, e, drugim właścicielem, no i wykorzystywał go jako pojazd taki użytkowy, bo wcześniej dziadek był e, taksówkarzem, taksówki bagażowej, co świadczą te P K S-y tutaj e, jako zagłówki kultowe z Mińska Mazowieckiego.
No i samochód jest do zagospodarowania, ponieważ, tak jak powiedzieliście, no sąsiadom troszeczkę przeszkadza. Eee, nie, nie, nie czują ducha F S O.
No, Mińsk Mazowiecki to tutaj jest inna kultura, inaczej tu jest prestiż. Tutaj widzę po samochodach sąsiadów, że jest Passat, są Hondy, więc taki Polonez tylko troszeczkę zaniża prestiż dzielnicy, więc nie dziwne, że chcą zabrać, żeby, znaczy chcą, żeby zabrali takiego Poloneza. A druga kwestia, no, no już trochę tej rdzy, trochę różnych rzeczy się na nim pojawiło.
Ale macie dodatkowe o, o, e, alufelgi, też F S owskie.
No to pięknie.
Więc dwa komplety kół w, w zestawie.
O, piękne zimówki widzę. O tak. To są takie mikrospęknięcia tutaj i one sprawiają, że te opony lepiej na śniegu się prowadzą, bo tam odpychają.
Ja się z Robertem nie zgodzę, bo ja uważam, że to jest taki specjalny efekt postarzania, to jest, jest modny vintage.
No być może.
Kupujecie meble, specjalnie są postarzane, to taki specjalny efekt postarzania opon.
No właśnie, taki efekt. Całe szczęście, że przejechaliśmy Lublinem, bo ja na tych oponach to tak średnio bym się odważył jechać. A ty, Czarek?
Ja bym założył te, co leżą w bagażniku.
I teraz pytanie, czy odpalamy go, żeby wjechał na lawetę?
Jestem na tak.
Odpalajmy go, akumulator musimy pożyczyć prądu od Was.
Dobrze, tylko że ja nie mam kabli zapłonowych, tych rozruchowych, bo przełożyłem z Lublina, bo co innego ostatnio.
Podejrzewam, że samochody tej klasy może, mogą być w środku.
Może i tak.
Poszukajmy, poszukajmy, ja, ja, ja nie jestem pewien, czy są, ale możemy zobaczyć.
Poszukaj.
E, Ja pójdę jeszcze może gdzieś
Ja w swoim to nie wyciągam wręcz. Trzymasz? O.
Bardzo dziwny ten polonez.
Bo to jest polift.
Nie, to nie jest poliw, to nawet nie jest polonez. Zastanawiam się, od czego ta lampa jest. Dobra.
Nie, no ale macie też at-, at-, atrybut po-, po-, porządnego taksówkarza.
Widziałeś, Czarek, chodź zobacz tutaj coś pięknego.
Z deski.
Z deski. Użycie materiałów ekologicznych jak najbardziej.
Zrób to sam.
Zrób to sam.
Ale dalej na rusztowaniu też pięknie zrobiono.
Ale to nie, to jest dobry drucik. Heh.
Wiesz, nie było fabrycznego bagażnika do Poloneza Kombi. Musiał sobie każdy radzić samemu.
No pewnie radzili sobie. Dobra, próbuj. Szkoda, że nie wziąłem tych przewodów zapłonowych, więc mamy e, dwa wyjścia. Jedno polegające na tym, że weźmiemy akumulator z Lublina i spróbujemy go odpalić, a drugi, może on gazu nie ma.
Mhm.
No on stoi już ponad miesiąc bez, bez ruchu.
Miesiąc. Nasze polonezy po roku odpala się, tylko że akumulator trzeba włączyć.
No właśnie.
Ojej, widzę, że jesteś przygotowany.
No to się zaraz okaże.
To chyba diesel.
No, bliżej. Dobra.
No i cyk, nie pomyl.
Już znaleźliśmy jeden plus w tym Polonezie.
Na akumulatorze.
Na, na akumulatorze.
Poza plusem na znaczku.
No tak, bo to jest... O, to już mamy dwa plus. Muszę wam się do czegoś przyznać. dziewięćdziesiąty siódmy rok. Tygodnik Autoświat. Robiliśmy materiał i wtedy Polonez był w trochę innym kolorze, ale tytuł był Gdzie te plusy?
A few moments later.
Próba była, odbyła się, ale podejrzewam, że
Czuć zapach benzyny. Już zaczęło jakby napływać, więc pompa działa, ale może jest jego zbyt mało, albo gdzieś po drodze pod spodem ginie. Nie, sucho jest pod spodem, ale czuć zapach benzyny. To jeszcze spróbuję ostatni raz. Jak się nie uda, to po prostu
mamy Lublina i go zapakujemy.
Lublin ma wciągarkę. Słychać było pompę. Już prawie, ale jest moim zdaniem za mało.
Myślę, że nie ma co go męczyć.
Zatankujemy i wtedy będziemy się zastanawiali, co jest grane. Czujesz ten zapach takiego starego paliwa?
To chyba... O. Chyba stało dłużej niż miesiąc.
O. Miesiąc, proszę pana, taki mech to on nie rośnie w miesiąc. On potrzebuje co najmniej pół roku.
Dotankujemy mu paliwka, bo podejrzewamy, że...
Dziewięćdziesiątki ósemki,
No to na bogato.
wiesz, żeby uzupełnić to, co on ma w środku. Zresztą on podejrzewam, że nie ma zbyt dużo w środku. Ale takie dziesięć litrów to co najmniej, myślę.
Aha, guma jest pęknięta. No to już wiemy, dlaczego nie ma paliwa. <laughs> Ale na szczęście jedziemy po części jakieś jeszcze. Takie to uroki graciarstwa, panie Robercie. Chociaż nie takie rzeczy robiliśmy swego czasu.
Ale ile to zleciało? Z litr?
A ile nalałeś?
Siedem.
No to przy dzisiejszym...
Ale zobacz, jak wymierzyłem, za pięć dyszek. I co?
Jest taka sytuacja, że zweryfikowaliśmy od razu na szybko kilka części do wymiany.
Rzeczy. I to jest fajne, bo jeszcze mimo roku dwa tysiące dwudziestego piątego można podjechać do sklepu i je kupić.
Od, z, od ręki.
Od ręki. Zobaczymy, czy to jest prawda. Idziemy. Od ręki
Można.
można. I dostaliśmy rabat. Razem wyszło czterdzieści pięć za przewód,
I...
pięćdziesiąt osiem za drugi przewód, trzy złote rabatu, uczciwie.
A teraz zobaczymy, czy w okolicy jest nasz nadworny mechanik.
Może zróbmy mu niespodziankę.
Dzisiaj dzień niespodzianek, więc jestem na tak.
Dobra, wracamy. Jesteśmy na miejscu i teraz trzeba zrobić jeden prosty zabieg. Zobaczcie, w jakim stanie to tutaj było. O, tu, tu, tu. Dokładnie to jest tak zmasakrowane, że to trzeba po prostu odkręcić. Ale popatrz, tu mam siedemnastkę, a tam jest dziewiętnastka. Hmm, ciekawe, czy to będzie pasowało. Mamy dziewiętnastkę. Kurczę, o co chodzi? Większy? O! Ja tylko przymierzę, czy to będzie pasowało. Bo jak nie będzie pasowało, to szkoda robić. O, paliwko, żeby sobie nie lało się. Gdzie się lejesz? Gdzie się lejesz? Dobrze, że Mikołaja nie ma, bo on by mi na pewno dokuczał. On jest po prostu taka, taki człowiek, co to lubi dokuczać. Patrzcie.
Jak stąd?
No właśnie, poczekaj, poczekaj. O, tak. To jest niby stąd. Hmm. Problem polega na tym, że ten wąż jest tak.
A co tu się dzieje? Dzień dobry.
Dzień dobry. Taki wąż, przewód wysokociśnieniowy muszę zmienić.
Szlaus.
I patrz, on jest tak zgniły.
A wiesz, że na nieuprawniony personel do naprawy samochodów to jest takie narzędzie? Zrobisz to dobrze?
Ja wiem.
Mam postać, popatrzeć?
Powiem tak, nauczyłeś mnie tylu rzeczy, że nie śmiałem zakłócać ci spokoju, natomiast chciałem to zrobić na tyle blisko ciebie, aby w razie czego powiedzieć: Mikołaj, pomóż!
Słuchaj, to ja wezmę sobie to i zawołaj mnie, jak już będzie skręcone, to ja wtedy zerknę, rzucę okiem i, i dam błogosławieństwo.
Tylko mi jedną rzecz powiedz mi. Powiedz mi tylko jedną rzecz. Dlaczego tu jest krócej, a tu jest dłużej?
Ponieważ jedno wkrę- przykręcasz do listwy wtryskowej, a drugie przykręcasz do, yy, do tego śrubunku.
Mhm. Do szubrunku dłuższe.
Zgodnie z tym, co wykręcisz.
Dobra.
Wszystko wiesz?
Tak.
To kręć.
Ojej.
Hmm. Cieknie znowu.
Cieknie, cieknie. A co ma nie cieknąć?
I śmierdzi.
Śmierdzi, bo to benzyna.
I z twojego żuka. Masz nieupoważnione w ogóle narzędzia.
O. Patrz. Widziałeś?
Tak.
I to miało działać? Ale to, to oznacza, że musimy to już zrobić do końca, Czarek. Ja wiem, że uważacie mnie za druciarza i w ogóle, że graty dają radę, ale czasami trzeba takie minimum B H P zachować. Zobaczcie. Z jednej jest długie, drugie jest krótkie, to już wiem. Odkręciłem przed chwileczką, jestem z siebie dumny. Oczywiście zacząłem odkręcać, wtedy przyszedł Mikołaj. Dobrze, że tego nie widzieliście, jak on na mnie nakrzyczał, że ja źle robię. No faktycznie miał trochę racji. Ale teraz to trzeba dokręcić. Tylko że ja mam tylko jedną rękę tutaj, która się mieści. O. Ale idzie dobrze, wiecie? Możecie się śmiać, ale to trochę jest tak, że pańskie oko konia tuczy. I lepiej to robić przy warsztacie, gdzie jest pomocny mechanik, bo wtedy możecie sami wiele rzeczy zrobić i może się to nawet udać. Ja tutaj jestem z siebie wręcz dumny. I potem jak odpalę ten samochód, to Mikołaj powie wow. Wiecie, każdy ma jakiegoś tam swojego mistrza, jakiś autorytet, który pomaga mu i tym większa satysfakcja, jeżeli potem potraficie zrobić coś takiego sami, bo to jest też satysfakcja dla tego waszego maestro, że czegoś was nauczył, że nie jesteście taką tępą dzidą, która tylko patrzy, jak się wykręca śrubki, a potem najwyżej je może policzyć. No dobrze, ja mam nadzieję, że nie okażę się dzisiaj zbyt tępą dzidą, że to jakoś skręcę. Na razie to skręciłem sobie ręce.
A few moments later.
O, wiem co zrobię. To jak tutaj dam. O. Tak, urwało się, ale za chwileczkę to naprawię. Ale zanim to naprawię, mam bardzo dobry dostęp do skręcenia. Jak tylko to skręcę, będę mógł zacząć naprawiać inne rzeczy, które się niechcący popsuły.
Przecież Czarek wiesz, że żeby naprawić czasem coś, trzeba inne zepsuć. To nie jest na stałe, ale zobaczcie, to jest pęknięte. I teraz zorientowaliśmy się, że średnica puszki idealnie będzie się tutaj wpisywała. W związku z tym robimy reparaturkę z puszki.
Ale to nie jest lokowanie produktu.
Nie, to jest
Puszka to puszka.
puszka to puszka.
Nie róbcie tego w domu.
To jest tylko do czasu wymiany tego. To chyba nie będzie działało, Czarek. Ta puszka jest zbyt gibka.
Jaka?
Gibka. Ale patrz, to wkładam tu.
Hmm.
O.
A to nie jest autoryzowana część D U.
Skąd wiesz, co mi tam wkładałem? I patrz. I teraz to dajemy o tu. I przynajmniej o. Większa część powietrza, bo tutaj w ogóle nie ma żadnego prawie ciśnienia. Zobacz, zobacz, pokaż, patrz. Widzisz, to wszystko jest idealnie tak jak trzeba.
Nawet średnica pasuje.
Kurde, no to było komputerowo dobierane.
Aha, no tak to.
Chyba na... Myślisz, że nas zjedzą za takie naprawy nasi widzowie?
Nie, to jest tylko takie naprawienie, żeby zjechał z lawety.
Dokładnie, bo my nie będziemy na tym jeździli. I ostatnie moje słowo, przykręcamy zawodowo. Kurde, tutaj różne rzeczy latają.
Jakiś szkodnik.
Szkodnik jest, uwaga. To odstawiamy, bo wiesz, jak silnik by zagadał. Mamy wąż. Całe szczęście samochód jest na lawecie, to nawet nie będziemy musieli, nawet nie musimy się kłaść pod nim. Chociaż nie ukrywam, że o, tu już zeszło. Ha!
To samo spadnie.
To samo zaraz spadnie. Zaraz coś ci Czaruś pokażę. Mówię jej, że to nie zejdzie. To samo spadnie.
Jak to jest zrobione na jakąś dętkę. W kombi to był stabilizator. Zupełnie inaczej się prowadzi ten samochód niż inne polonezy. Chcesz to urwać?
Już urwałem.
Five minutes later.
Już po krzyku?
<laughs> Nie. Zaraz wam pokażę, co tu było. Aż mi się nie chce wierzyć.
Sznurek od snopowiązałki? Doskonale.
Co to było? Natomiast mnie zastanawia.
A może puszka?
A tobie jak idzie?
Na jedną połowę już założyłem. Skróciłem ten syf, bo to i tak nic nie...
Czy to, to jak w takim stanie jest, to najlepiej usunąć, bo to po pierwsze nie spełnia swojej funkcji, a po drugie im wyżej, tym pewnie jest dokładnie tak samo i to w pewnym momencie będzie w zbiorniku, bo się po prostu obsypie z tego węża.
Czyli jak ja już założyłem, to ty mówisz mi to w tym momencie, tak?
A pytałeś?
Ładne było.
Pięknie.
Po zdjęciu rury, widzieliście jak ta rura wygląda. W zbiorniku jest bez problemu paliwo. Pompę słychać, że się załącza, zatem jest problem w komunikacji. Niestety paliwo nie przenosi się przez Wi-Fi, w związku z tym próbuj. Na gazie próbowaliśmy go odpalić, nie. Poczekaj, a może to jest zawór za... O, słyszałeś? Pstryknęło. No to chyba jesteśmy w domu. Czaruś, trzymaj kciuki. Nie, no nie odpali. To byłoby za piękne.
Ty, czekaj, to wiadomo, no. No dobrze, zgadź.
Czyli co, jest rokujący, bo odpalił.
Tak, jest rokujący, bo odpalił. Ja jestem bardzo zadowolony.
Czyli teraz możemy jechać na myjnię, bo mieliśmy go nie myć.
Tak, myjemy go i w ogóle jestem bardzo dobrej myśli.
Bluzę ci wezmę. I jedziemy na mycie.
Dobrze, weź. Myślisz, że karczerem go w środku też powinniśmy?
Całego.
Dobra. Turbo piana.
Jedziemy, jedziemy i co?
I co? I mamy konkurencję. Zobaczcie, Polonez kombi, prawie nie schodzi klar.
Ale co jest konkurencją? Daczka.
Dacia trzynaście dziesięć.
A dlaczego? To był ten sam rok?
Nie no, Daczka była trochę wcześniej, już wiesz, jak my robiliśmy tego, to oni już tam Renault ostro weszło. Natomiast ja podziwiam, bo ja tędy bardzo często przejeżdżam.
Zobaczcie, powiększa się kolekcja.
Kolekcja się powiększa.
Nie tylko stoi Lublin jeden, bo zobacz, z drugiej strony stoi Impral.
Tak.
Zakładam po poziomie graciarstwa i to, że ktoś lubi duety, bo mamy dwa kombi, dwa Lubliny i obstawiam, że te dwa Mercedesy C L K też należą do tej samej osoby.
No. Ale oczywiście, że tak.
Serdecznie pozdrawiamy graciarza. Czasem się tutaj widujemy, może kiedyś zrobimy jakieś bezalkoholowe piwko, a my lecimy naszym zestawem. Myślę, że jest pięknie. Tu jest dobrze. Czarku, powiedz mi jedną rzecz. Czy według Ciebie ten samochód zasługiwał, tak jak sugerowali to sąsiedzi, aby wywieźć go na złom?
Powiem, no raczej nie sądzę.
Ja wiem, że tak naprawdę te drzwi, ale teraz wyobraź sobie jedną taką rzecz, że zmieniamy drzwi, poprawiamy dach i on naprawdę nie jest jakimś strasznym trupem. On ładnie odpala, deska jeszcze pewnie ją za chwileczkę umyjemy, ale to jest fajny samochód.
Powiem Ci, jak na taki samochód, który miałby trafić do huty, a nadal jeździ i nic mu nie dolega poza wymianą opon, jakichś takich detali, które pewnie zaraz niebawem wykonamy. Poza tym dzisiaj to, co się wydarzyło, to już dużo nam dało, ale no dokładnie, a reszta no to się ogarnie przecież.
Ale nam to zajęło dwie godziny.
Czy tam świece, czy olej, wiadomo, w każdym aucie jak kupujesz nawet to musisz wymienić, tak? No to czym to się różni?
No właśnie, na przykład lusterko trochę opalimy, żeby było ładniejsze.
A to estetyka, ale to chodzi o to, żeby, no, to musi być wóz sprawny, tak?
No jest sprawny.
Ma, ma światła, ma hamulce, ma, no, praktycznie nie ma wycieków w ogóle po tylu latach.
Ma sprawny prze... Bo nie ma oleju. Nie, sprawdzaliśmy, jest.
Nie, no jest.
I to nawet nie jest taki bardzo czarny, może nie jest.
Bo olej go trochę dolaliśmy.
No, z koncentratu. W środku jest trochę brudny, ale hamowaliśmy, normalnie wszystko hamuje.
Pięknie się drzwi zamykają. Proszę.
Moi kochani, tak właśnie działa Skarb Narodu. I mimo, że to jest, ja liczyłem po drodze, Czarek ma takiego samego, ja mam zielonego z wałkiem do naprawy, białego w wersji karetki sanitarnej, mam jeszcze lekko stukniętego srebrnego, szukam elementów blacharskich do niego i powiem Ci, że tego zostawić na złom.
Tak. Białego. Sanitarny.
Najpierw pan, który do nas zadzwonił, powiedział, że polonez na części, bo nie odpala, w ogóle szkoda.
Tak, bo on chciał klamki.
Klamki, powiedział, że, że jedyna rzecz w nim wartościowa to są klamki, może jakieś inne rzeczy.
Że są całe. Ja widzę dużo więcej rzeczy.
Ja też uważam, że to jest bardzo fajny samochód, tyle że brudny, ale zrobiliśmy dużo więcej niż wypadałoby zrobić. I to taka szybka kosmetyka, bo wiecie, no ja nie wiem jak wy, ale mam tak, że kupuję samochód, który jest niesprawny, to chcę na, za wszelką cenę przekonać się, czy na pewno jest niesprawny. Mikołaj nawet zwątpił, tylko że my nie zwątpiliśmy. I zastanawiam się, bo tak naprawdę jedyną rzeczą, którą zrobiliśmy,
Usprawniliśmy dzisiaj?
to były wymiany dwóch przewodów.
To, że go zabraliśmy z tego.
No tak, ale e, dwa przewody zmieniliśmy.
Czekaj, dwa przewody, jeden paliwa, bo był sparciały.
Mhm.
Y, Guma od wlewu paliwa.
Czyli razem sto złotych wydaliśmy na niego. Zatankowaliśmy go za pięćdziesiąt złotych.
Paska już nie kupiliśmy, bo był tutaj.
Tak, bo był tutaj, ale to też tak czasami
No i mamy koła, które umyliśmy, są przepiękne.
za, ten, napompowane.
Trzymają powietrze.
E, I już może nie dzisiaj, ale czy chciałbyś dzisiaj zobaczyć, jak wygląda na ufelgach?
Dzisiaj
Nie, no masz rację. Dzisiaj tego nie sprawdzimy, ale zaufajcie nam, że ten polonez nie pojedzie do huty. Pamiętajcie, graty dają radę i tak może to ta naklejka sprawiła, że on już teraz normalnie chodzi, te paski działają. Dobra, kochani, na dzisiaj to koniec. Pamiętajcie, graty dają radę i Lublin znowu daje radę. A za tydzień, za tydzień kolejny wyjątkowy.
nieustannie. <laughs>
Lublin dzisiaj się raz popsuł, ale dlatego, że kabelek się zsunął.
Ale pani szła, przechodziła obok nas i mówi, jak to może się laweta zepsuć?
A, pani nie zna Lublina, nie ogląda naszego kanału. A wy, żeby oglądać nasz kanał, pamiętajcie, że bardzo warto zasubskrybować, bo wtedy będzie dla was sygnał, że jest nowy film, a dla nas świadectwo, że kogoś to, co robimy, interesuje.
Kolejna przygoda.
Kolejna przygoda. Dziękuję Ci.
Ja dziękuję.
Do zobaczenia.
Cześć.